Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Jaką herbatę lubicie pić? Ja najbardziej lubię zieloną herbatę, ale kiedy jestem w Polsce, najczęściej piję czarną. W Japonii czarna herbata nie jest zbyt popularna, ale można ją normalnie kupić, po prostu nie pijemy jej często. Ale jeśli chodzi o nazwę, to tutaj trzeba uważać. W japońskim jest słowo kokcha albo kurocha wariantywnie i koku albo kuro oznacza czerń, a cha to herbata, ale to nie jest czarna herbata w polskim. A herbata, którą nazywamy w polskim czarną, ma w japońskim inną nazwę, z innym kolorem, więc dzisiaj o tym opowiem. Po polsku jest czarna herbata i po angielsku jest black tea. I to jest bardzo popularny rodzaj herbaty i wydaje mi się, że to standard w Polsce albo w Europie ogólnie. Raczej ma kolor brązowy, ale mówimy czarna herbata. Podobno ta nazwa bierze się od tego, że sfermentowane liście mają ciemny kolor podobny do czerni, a nie chodzi o to, że sama herbata jest czarna. A jeśli przetłumaczymy słowo czarna herbata dosłownie na japoński, czyli kokcha albo kurocha, to nie będzie to czarna herbata, to będzie herbata typu herbaty puerh. Czyli to jest po polsku herbata czerwona, która przechodzi dodatkowy proces fermentacji. W języku chińskim też określa się tego typu herbatę jako czarną, chociaż nie wiem, jak się wymawia. Tak naprawdę kokcha jest mało popularny w Japonii i niektórzy nawet nie wiedzą, że taka herbata istnieje, ale to jest ciekawe, że czarna herbata w japońskim to nie jest czarna herbata w polskim czy w angielskim. Więc jeśli Polak przyjedzie do Japonii nie znając słowa na czarną herbatę, będzie chciał zamówić czarną herbatę w restauracji i na miejscu przetłumaczy na japoński, to kelner nie zrozumie, o co chodzi, chyba że zna angielski i się domyśli. A jaka jest czarna herbata po japońsku? To jest ważne, więc teraz powiem. Herbata, która nazywa się czarna herbata po polsku, to kocha po japońsku. Kocha. Cha już mieliśmy, to jest herbata, a ko, ten znak oznacza karmazynowy kolor, więc to będzie karmazynowa herbata. Japończycy na co dzień nie mówią, że coś jest karmazynowe, ale ta herbata ma akurat taką nazwę. Nie wiem, co sądzicie na temat koloru czarnej herbaty, ale dla mnie ta herbata jest brązowa. Więc moim zdaniem ani Japończycy, ani Polacy nie nazwali tej herbaty dokładnie, ale jeśli już mamy wybrać, to karmazynowy wydaje się bliższy. Japończycy nie nazwali tej herbaty brązową herbatą pewnie dlatego, że po japońsku brązowy to chairo, czyli herbaciany kolor. Chacha, czyli herbaciana herbata, oczywiście nie może być. W każdym razie czarna herbata w polskim to jest kocha, czyli karmazynowa herbata w japońskim. I jeśli zamierzacie kiedyś przyjechać do Japonii, to ta wiedza się przyda. Teraz planuję nagrać więcej takich odcinków, więc jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to dajcie znać. Cześć!